Witajcie w filmikach Gacusia. Dzisiaj mamy do obejrzenia wideo, a właściwie zestaw telewizor plus wideo. I to nie tylko odtwarzacz, ale też ma funkcję nagrywania. Jak widzicie, ten mały przycisk daje nam możliwość nagrywania aktualnie oglądanego programu. Jest to konkretnie model Philips dwadzieścia jeden P V dwieście osiemdziesiąt osiem. Po nazwie modelu łatwo można się domyślić, że telewizor ma dwadzieścia jeden cali. I za chwilkę Wam zaprezentujemy, jak działa wideo. Nie będę do tego telewizora podłączał dekodera D V B I, ale jestem absolutnie pewny, że podłączenie anteny przez dekoder normalnie da całkiem niezły obraz. Pamiętajcie o tym, że po wyświetleniu nagrania z kasety wideo i to jeszcze przemielonej wiele razy, ten obraz nie jest tak dobry jak obraz z anteny. Tak czy siak uważam, że jak na oglądanie starych kaset jest to całkiem fajne urządzenie. Nie musisz mieć dodatkowego odtwarzacza wideo i telewizora, żeby sobie to odtworzyć. Tym bardziej, że mając odtwarzacz wideo, nie każdy telewizor teraz bez jakichś cudowania na przejściówki jest w stanie odtworzyć podawany sygnał w ten sposób. No więc dla kogoś, kto jest fanem retro, jest to, myślę, ciekawostka. A teraz nie będę podawał nazwisk, kto się tam bawi, ani z którego to roku. Natomiast piosenka jest, jak słyszycie, o pewnym prezydencie. Ściszymy to, bo trochę mi przeszkadza. Na oryginalnym nagraniu w telewizorze nie ma tego takiego pulsacyjnego. Zresztą czekajcie, jak dam rękę, to zwróćcie uwagę, że nie ma tego takiego pełgania, bo no najwyraźniej te pięćdziesiąt herców, czy ile tam jest w tym telewizorze, przeszkadza przy nagrywaniu. O, teraz z powrotem się pojawiło, ale nie ma tego, tego skakania, takie jak teraz widzicie. Nie ma tego skakania yy, oryginalnie na materiale wideo, a tym bardziej na, nie ma problemu z telewizorem, ani odtwarzaczem wideo. Yy, obraz jest czysty, nie skacze. Oczywiście dużo też zależy od samego nagrania, no ale na to już ja nie mam wpływu, bo nie ja nagrywałem ten materiał. Także zachęcam Was do kupna, jeśli jesteście fanami starych technologii. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie.